Siemaneczko, dzisiaj opowiemy trochę o bardziej o diecie. Ostatnio było o treningu kilka razy, dwa razy, całe dwa, tak, bo to będzie czwarty filmik, pierwszy to było przedstawienie. Następnie było dwa razy o treningu, a dzisiaj dla odmiany też w temacie treningu, w temacie fitnessu i trenowania gdzieś tam również poruszymy sobie temat żywienia. Jest to tak samo ważna rzecz, jeśli chodzi o budowę masy mięśniowej, o schudnięcie i tak dalej. Równie ważna co trening. Także myślę, że po połowie można to postawić na piedestale, po pięćdziesiąt procent. Ja tam generalnie wolę trenować i gdzieś tam bliższy mojemu sercu temat to właśnie trening, ćwiczenie i tak dalej, ale na żywienie również trzeba zwracać uwagę i nie tylko pod kątem właśnie sportowym i budowania masy mięśniowej, czy, czy czegokolwiek, czy siły i tak dalej, ale również pod kątem zdrowia. Mianowicie skupimy się, oczywiście żywienie to jest bardzo rozległy temat i dieta, ale dzisiaj skupimy się na takiej podstawie, czyli chciałbym opowiedzieć Wam, co to jest makro. Na pewno wiele z Was często słyszy to słowo, to określenie, no i zastanawiacie się, co to w ogóle jest. No i ja dzisiaj właśnie chciałem, chciałbym Wam opowiedzieć. Makro to jest skrót od słowa makroelementy. Makroelementy to są takie składniki w jedzeniu, które mają bezpośredni wpływ na, że tak powiem, nasz organizm i dostarczają nam energii w bezpośredni sposób. Czyli to, co zjemy i przetrawimy, przyswoimy do naszego ciała, do naszego organizmu, to z tego mamy energię. To są właśnie makroelementy, są również mikroelementy, takie jak witaminy i tak dalej, ale o tym może następnym razem. Najpierw skupmy się na tych makroelementach, chociaż te mikroelementy wcale nie są mniej ważne od makroelementów, ale myślę, że makroelementy mają na nas najbardziej bezpośredni wpływ. To takie najbardziej podstawowe pojęcie, że tak powiem, rozwinięcie tego pojęcia, no to musimy rozróżniać trzy rodzaje makroelementów. Może nie trzy rodzaje, chociaż nie, no myślę, że mógłbym tak powiedzieć. No sami zobaczycie, zrozumiecie, o co chodzi. Pierwszy makroelement, którego spożywamy zazwyczaj najwięcej w ciągu dnia, chyba że ktoś jest na diecie ketogenicznej, w której przeważają tłuszcze, ale pierwszy makroelement, którego zazwyczaj spożywamy najwięcej, są to węglowodany. I węglowodany są to również cukry. Węglowodany są w różnych, że tak powiem, <laughs> pokarmach, które spożywamy w ciągu dnia. Na przykład w makaronie, w ryżu, w kaszy, w owocach, no i tak dalej, w słodyczach. To wszystko, co jest słodkie, więcej węglowodanów jest, wydaje mi się, w makaronach, w ryżach, chociaż, no nie chcę tu skłamać, ale generalnie makarony, ryże, kasze, oczywiście są różne rodzaje tych rzeczy, ale mają podobną ilość węglowodanów w sobie zawartych. Dobrze, no to to mamy, to jest pierwsze. Oczywiście te najlepsze, że tak powiem, węglowodany, e, inaczej. Węglowodany również się od siebie różnią. I nie będę tutaj wchodził w jakiś, w jakiś tam bardzo złożony skład tych węglowodanów, ale chodzi o to, że takie węglowodany, które nie od razu, oczywiście w zależności od tego, co potrzebujemy, bo sportowiec również będzie potrzebował na przykład cukrów, yy, czyli węglowodanów, tych takich węglowodany proste, czyli no między innymi cukry, że takie, które przyjmujemy i praktycznie od razu one przeradzają się w energię, bo wykonując jakiś intensywny, długotrwały wysiłek, no tej energii po prostu takiej bieżącej będzie brakowało. Dlatego to też jest ważne, ale osoba, która nie uprawia wyczynowo sportu i nie rusza się zbyt dużo w ciągu dnia, no to raczej te cukry gdzieś tam polecałbym ograniczać, szczególnie, że węglowodany i cukry są w bardzo dużej ilości różnych produktów i naprawdę nie musimy się za bardzo gdzieś tam głowić, żeby je uzupełnić, bo najprawdopodobniej, nie zwracając nawet na to uwagi, jedząc, spożywając te rzeczy, które jemy w ciągu dnia, no to te cukry, te, te węglowodany się zapełnią, te nasze zapotrzebowanie. Dobra, wystarczy o węglowodanach. Kolejne, kolejny makroelement, który jest, no moim zdaniem, warto na niego bardziej zwrócić uwagę, czyli białko, dlatego że tego makroelementu zazwyczaj nam, ludziom w tej, w tej diecie brakuje. Gdzieś tam te węglowodany bardzo łatwo można uzupełnić. Węglowodany to są w każdym, właśnie w każdym makaronie, w każdym batonie, w każdym słodyczu, w owocach, we wszystkim są węglowodany. A nad białkiem już często trzeba się trochę pogłowić. Oczywiście białko jest również w tak codziennych, że tak powiem, produktach jak sery, mleko i tak dalej. Te, te takie rzeczy, w nabiale również, w serach żółtych, w serach, w twarogach i tak dalej. W tym wszystkim jest to białko, no ale mimo wszystko, przynajmniej w moim otoczeniu, nie je się tak dużo tych, tego nabiału, sera i tych innych takich rzeczy, dlatego trzeba zazwyczaj właśnie gdzieś tam świadomie dorzucić sobie źródła białka do swojej, swojego codziennego żywienia, żeby to było na odpowiednim poziomie, a szczególnie gdy ktoś trenuje, tym bardziej pod jakieś tam sporty sylwetkowe albo już nie mówiąc o sportach, ale gdzieś tam chce zbudować masę mięśniową, no to białko odgrywa ogromną rolę w regeneracji po treningu, która jest bardzo ważna, często nawet ważniejsza niż sam trening, oraz w budowaniu mięśni po prostu, tak spłaszczając to wszystko, że tak powiem, nie?
Także warto o tym pamiętać. Białko jest również w mięsie, białko jest również w orzechach, w, maś-, w maśle orzechowym, że tak powiem, chociaż nie polecam gdzieś tam dobijać białka masłem orzechowym, ponieważ masło orzechowe i orzechy, co jest ogólnie bardzo zdrowe, i tym też, o tym też sobie powiemy, ma też dużo tłuszczu, tak, także uzupełnienie spoko, jakiś tam taki dodatek, ale nie bazować na tym, bo można naprawdę się przejechać i okazać się może, że wypiliśmy dwie szklanki oleju w ciągu dnia. Także w, w cudzysłowie oczywiście, w przenośni. Także polecam jeść masło orzechowe, orzechy i tak dalej, ale nie bazować na tym jako na źródle białka. W czym mamy jeszcze białko? W rybach, w czym mamy jeszcze w mięsie, to powiedziałem, w roślinach strączkowych, na przykład w fasoli, w ciecierzycy, również w soi, również w grochu jest białko. Jest również białko pszenne, tak, ale to wydaje mi się, no przynajmniej nie chcę tutaj jakichś y, swoich teorii wytwarzać, ale takie białko właśnie pszenne, to moim zdaniem no nie jest zbyt dobrej jakości, jeśli chodzi o, o same białka, nie? Także gdzieś tam te ser, o w jajkach, słuchajcie, jajko to jest też bardzo fajny produkt, y, też zawiera białko, bardzo polecam jeść jajka, y, naprawdę, naprawdę warto. Mięso wiadomo, no nie każdy w naszych czasach je mięso, no nie tylko w naszych czasach, ale ogólnie nie wszyscy po prostu jedzą mięso, ale mięso jest również źródłem pełnowartościowego białka, także jeżeli ktoś je mięso, to śmiało, jak najbardziej. Ryby, rzadko jemy ryby, mamy taką kulturę tutaj naszą polską, że może nad morzem się je tego więcej, nie wiem, ale gdzieś tam te ryby są trochę spychane na bok, a też warto je mieć w diecie, ponieważ również są źródłem zdrowych kwasów tłuszczowych, także warto, naprawdę. No generalnie jak wpiszecie sobie też w internecie po prostu jakie są źródła białka, to też na pewno dużo rzeczy znajdziecie i na pewno znajdziecie coś, co lubicie. Także pamiętajcie o białku, jakie jest zapotrzebowanie. Słuchajcie, mniej więcej od jed-, od jeden przecinek dwa gramy do nawet dwóch gramów lub powyżej dwa gramy na kilogram masy ciała, czyli dość sporo. Oczywiście te górne widełki są przeznaczone dla ludzi, którzy trenują. Również więcej białka powinno się spożywać, kiedy chce się schudnąć, kiedy jest się na redukcji. Wtedy też tego białka, oczywiście trzeba to wszystko robić w kontrolowany sposób, ponieważ no, za dużo czegoś to też nie jest zdrowe, za mało czegoś to też nie jest zdrowe, wszystko jest potrzebne, wiecie, w takim świadomym, że tak powiem, normalnym przedziale. Czyli, aha, podsumowując te białko, no to jeżeli ważysz tam sto kilo i dużo trenujesz, no to możesz przyjmować nawet dwieście gramów białka, chociaż słuchajcie, nie chcę tak generalizować, bo to wszystko zależy od indywidualnego, że tak powiem, przypadku każdego człowieka inaczej, nie? Gdzieś tam te ramy są, Ale warto to wszystko gdzieś tam przedyskutować z kimś, kto się zna, albo samemu poczytać i dobrać sobie tą ilość białka spożywanego każdego dnia pod własny styl życia i własne również możliwości, nie? No ale jeżeli ktoś tam y, widzi, że naprawdę mu brakuje tego białka, są właśnie odżywki białkowe, chociaż y, to też trzeba naprawdę gdzieś tam po sobie poznać, dobrać do siebie, bo nie każdemu taka odżywka białkowa służy, y, po prostu gdzieś tam pod względem takim zdrowotnym, nie? Może ktoś się gorzej czuć po odżywce białkowej. No ale o odżywkach, odżywki to jest w ogóle totalnie osobny temat, jakoś tak mi po prostu wpadło do głowy, żeby jakiekolwiek odżywki zacząć, że tak powiem, przyjmować, to najpierw trzeba zadbać o tą swoją dietę, o te żywienie. Także no, słuchajcie, to jest najważniejsze. Dobrze, wystarczy o białku, mi się wydaje. I ostatni makroelement, o którym sobie dzisiaj powiemy, to tłuszcz. I słuchajcie, tłuszcz to jest takie samo źródło, źródło energii właśnie jak węglowodany, jak białko. No wiadomo, nie jest takie samo, to nie jest to samo, ale nasz organizm traktuje je bardzo podobnie, ponieważ traktuje to jako źródło energii. Po prostu jest ono wykorzystywane w innym typie wysiłku niż na przykład węglowodany. Energia z węglowodanów jest, jest używana trochę bardziej na bieżąco, a energia z tłuszczu jest trochę bardziej magazynowana i używana w innych po prostu gdzieś tam aktywnościach fizycznych, trochę dłuższych i tak dalej. Oczywiście jeżeli ktoś tam jest na diecie ketogenicznej, to gdzieś tam ten tłuszcz zaczyna być. Ja nie chcę też za dużo mówić o diecie ketogenicznej, bo ja się nie znam i no nie polecam za bardzo tej diety, bo gdzieś tam no nie wiem po prostu, że ona jest popularna i dlatego tak o niej wspominam. No ale nie chcę się rozwodzić, może skończę ten temat diety ketogenicznej. <clears throat> Zostanę tutaj przy tłuszczyku naszym. Co, co również warto wiedzieć o tłuszczu, to to, że tłuszcz, jeden gram tłuszczu ma najwięcej kalorii. jeden gram tłuszczu ma dziewięć kilokalorii w porównaniu do białka lub węglowodanów. jeden gram białka lub jeden gram węglowodanów, bo mają tyle samo, to cztery kilokalorie. Czyli jeden gram tłuszczu ma ponad dwa razy więcej kilokalorii. Także warto też na to zwracać uwagę. Także tego tłuszczu w ciągu dnia można na pewno przyjąć mniej niż węglowodanów i białka, jeżeli ktoś ma taką normalną, zróżnicowaną dietę, w której przyjmuje wszystkie makroelementy. Ale tak jak mówię, aha, co chciałem powiedzieć, że tłuszcz, wiadomo, no nam się kojarzy tłuszcz, a że tłuszcz, że zaraz będę obtłuszczony, że mam tłuszcz gdzieś tam na brzuchu i tak dalej.
Słuchajcie, no tłuszcz to jest normalna rzecz. Tłuszcz również jest potrzebny człowiekowi w normalnym funkcjonowaniu. To nie jest tak, że jak nie będziemy jeść tłuszczu, to nagle schudniemy i, i nie będziemy obtłuszczeni, prawda? Bo po prostu jeżeli przyjmiemy węglowodany, których nie spożytkujemy, one również zostaną w naszym organizmie zmagazynowane właśnie w postaci tkanki tłuszczowej. Także to nie jest tak, że jak zjem tłuszcz, to od razu jestem bardziej tłusty, nie? Tłuszcze też są bardzo ważne. Właśnie między innymi te zdrowe kwasy tłuszczowe, omega trzy na przykład, które są w rybach, w orzechach, w maśle orzechowym wiadomo, no bo jest pochodzenia orze- z orzechów, że tak powiem. Gdzieś tam w awokado można znaleźć te zdrowe kwasy tłuszczowe, także naprawdę warto jeść tłuszcze, szczególnie że tłuszcze również są przekaźnikiem smaku i jeżeli świadomie dodamy sobie na przykład oliwy do jakiegoś sosu albo do sałatki, to przyjmuje fajny smak. Tak samo jak tworzymy sos z, na przykład ze śmietany jakiejś tam trzydziestoprocentowej, no to to też jest, też ma dużo tłuszczu. No i dlatego właśnie, znaczy no, <laughs> nie jestem też kucharzem, dlatego nie chcę się aż tak rozwodzić, ale mimo wszystko najpyszniejsze sosy są zazwyczaj na bazie tłuszczu, na bazie śmietany i tak dalej, nie? Także tłuszczyk jest pyszny, jak to babcia mówiła zawsze. Także no, warto jeść tłuszcz, ale nie przesadzać po prostu, bo jest najbardziej kalorycznym makroelementem, ale również potrzebnym, szczególnie te kwasy tłuszczowe, o których wspomniałem wcześniej. Także warto sobie te rzeczy również do diety wpleść. Słuchajcie, no to by było na tyle. To tak pokrótce, nie chcę się za bardzo rozwodzić, chociaż tam odjechałem parę razy trochę od tematu, ale no chciałbym, żebyście zapamiętali po prostu, że mamy trzy makroelementy, te, o których dzisiaj powiedzieliśmy, czyli węglowodany, czyli makarony, kasze, takie rzeczy, ryż, słodycze, owoce i tak dalej. Mamy białko, które jest bardzo ważnym budulcem mięśni i bardzo ważne jest w regeneracji i generalnie w sporcie i w aktywności fizycznej, oraz mamy tłuszcz, który jest najbardziej kaloryczny z tych trzech makroelementów, ale również jest ważny, tak samo ważny jak pozostałe makroelementy, także warto również mieć go w diecie. No to co, to by było na tyle. Słuchajcie, jakiś tam like, subskrypcja, dajcie znać, o czym chcielibyście posłuchać w następnym odcinku, bo na pewno takowy się pojawi. No a w tym momencie żegnam Was i życzę, no co, smacznego, pozdro.